Dzień dobry, we Vlogmasie 8. Coś czuję, że za mną jest pociąg świąteczny. O nie, nie. Witam w 8 Vlogmasie i dzisiaj Pola, do Poli mówię, że mówiłaś, że bardzo lubisz Galerię Młociny, bo ona taka kolejowa ci się wydaje. Mi się, wiesz co, też wydaje taka kolejowa. Czy pani sobie bierze takie kapciuszki?
Nie, nie biorę tego sklepu.
Dlaczego?
Biorę sobie
O, te są ładne, jakie ładne są. Kapciuszki. Te panią interesują? Te?
Góralskie, ładne.
O, rękawiczek to jest mnóstwo.
Chyba wiem, gdzie poszło. Do Primarka.
Nawet nie wiem, jak taką torebkę otworzyć, to nie mogłabym mieć taką torebkę.
Jak widzicie, metro warszawskie nieodzownym elementem życia codziennego Sylwii. Muszę jeździć, bo jest najszybciej i najwygodniej. Oczywiście Pałac Kultury, jak codziennie. No lubię tędy przechodzić, ale ja wolę Wrocław. Wolę Wrocław od Warszawy. Warszawa taka, powiem wam, że tyle lat, co tutaj mieszkam, to Warszawa jest dla mnie taka zimna, ale nie, że zima jest, tylko taka właśnie zimna, a Wrocław jest taki bym powiedziała ciepły, taki czuć atmosferę Wrocławia, a tu Warszawa, no niestety. Hulajnogi są zostawione na chodnikach w ogóle. Wszędzie. Słuchajcie. Chciałam wjechać na Varso Tower, ale jeszcze, no ja tam dzwoniłam, ale coś nie wiem, nie mogłam tam się dodzwonić. Chciałam tam wjechać. No i ogólnie jeździ jeszcze, słuchajcie, jeździ jeszcze dziewiątka, tramwaj świąteczny. Może w grudniu mi się uda przejechać tym tramwajem. Widzieliście Manhattan w Warszawie, tak. Samsung, czyli Marriott. Ten drugi, zapomniałam jak się nazywa, Varso Tower. Tutaj jeszcze cztery jakieś się wyłaniają. I piąty tutaj, fiolet. Jedyne co lubię z tej całej Warszawy to Warszawa Centralna. Ten dworzec mi się dobrze kojarzy z Wrocławiem. O, zobaczcie, tam są te budynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I 10. Pałac Kultury. O, dużo mamy tego. A tej choinki to nie widziałam w ogóle. Tej. Jak ja to już tyle razy tutaj byłam. O, Wesołych Świąt, ładnie. O, jest fotel dla Mikołaja nawet. Pokażę wam parę towarów z kuchni świata.
Kokosowa water. Nata de coco. O, tego to nie widziałam. Czekam na pociąg. Przyjedzie dzisiaj na czwartym peronie. Muszę podjechać sobie do domu. Nie chce mi się dzisiaj podmiejskim pociągiem. Intercity sobie podjadę dzisiaj do domu.
Pociąg Intercity Batory ze stacji Budapeszt Praha Hlavní Nádraží do stacji Terespol. Planowy przyjazd o godzinie 19:16, przyjedzie z opóźnieniem około 50 minut.
Właśnie już jedzie, więc wsiadam, jadę tylko jedną stację do Warszawy Zachodniej.
Opóźnienie może Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Ja sobie jadę Warszawa Zachodnia o 19:55. O, podjechałam sobie przystanek Intercity. Warszawa Zachodnia, proszę bardzo. No, żegnam się z wami. Wszystkiego dobrego. Buziaki, pa.